Słońce, nasza najjaśniejsza gwiazda. Dzięki niej widzimy piękno tego świata. Ale czym tak naprawdę jest piękno? Piękno to radosna młodość. To narodziny nowego życia. Piękno jest marzeniem. Marzeniem świata, w którym oddychamy pełną piersią, bez smogu i zanieczyszczeń. By spełnić to marzenie, musimy mieć cel, do którego warto dążyć. Cel, w który warto wierzyć. Dla nas jest to świat, w którym technologia wytwarzania energii i przyroda działają w zgodzie. Dlatego my już teraz spoglądamy w słońce i widzimy w nim przyszłość, w której to marzenie się spełnia. Wypełnij swoje życie czystą energią. Wybierz instalacje fotowoltaiczne z EkoSolis.